Witam Was w kolejnym odcinku Ogrodowych Transformacji. No, dzisiaj z takiej nietypowej perspektywy tu z boku. Widzicie, o, zakwitnięta działka. Tam też w ogóle jakieś piwonie wyskakują, cebulica i inne różne dziwne rzeczy. Fajnie. Zaczynają kwiaty wyskakiwać, pąki. Zobaczcie, jak się pięknie powiększyły. Wszystko tutaj gra. Wszystko jest tak, jak ma być. Jak widzicie, sprzątnąłem sobie drewno, sprzątnąłem sobie zrębki, popodsypywałem tam stare drzewa. No i tyle tak naprawdę. Na dzisiaj styka. Zresztą jest to chyba trzecia czy czwarta rzecz, którą taka większa, którą dzisiaj robię, więc no. Wiecie, wyciąłem dzisiaj drzewo całe, poszedłem na działkę inną jeszcze, poogarniałem tam rzeczy, pomieliłem całe drewno jeszcze na zleceniu, nie? Pozabierałem zrębki, przyjechałem potem jeszcze tu, byłem jeszcze po brzozę, po sok z brzozy, nagrałem odcinek. Jestem tu, posprzątałem to drewno, posprzątałem zrębki, nie wiecie, mogę wracać do domu. <clears throat> I co, i co? W domu to już, w domu to już niewiele robię. <laughs> Tak w skrócie. Ale <clears throat> no powiem wam, to ile można zrobić w ciągu jednego dnia, to jest ogrom. Co, gdy nie chce mi się? Nie? <laughs> Nie chce mi się. A to, a tamto. Kto wymyśla powody, dla których nic nie robisz? <clears throat> No ty. Ja sam sobie je wrzucam. Sam sobie wrzucam zaklęcia, a nie chce mi się. No to mi się nie chce. A, jestem leniwy. No to jestem leniwy. O, mam dużo energii. To co się dzieje? Mam dużo energii. <laughs> No tyle mam do powiedzenia na ten temat. Wrzućmy sobie co chcemy, ale przestańmy sobie wrzucać coś, co nam nie służy. Nie? Wiecie, poziomeczki tu już rosną. Tu wszystko już tu jest. Wszystko tu jest. O, pięknie tutaj jakaś właśnie cebulica. To taka ciekawa roślinka. A, malutka, no podeptana. Luz. O, zobaczcie, tak sobie poukładałem drewno, przykryłem starą szmatą, starą plandeką, już dziurawą. Ona się tutaj zbiodegraduje sama. No i spokój. Innymi słowy, nie muszę się z tym martwić, przejmować. Ona taka dziurawa. No tutaj te kilka lat, co tu będzie, to ona się po prostu zbiodegraduje sama. Nie? Wiecie, tutaj te zrębki. Sobie wszystko. Wszystko sobie pięknie się samo porozkłada. Tutaj coś było. Zostawimy. Tam się agresty pokazały. Tutaj taki ładny, duży, tam takie dwa. No fajnie, ładnie rosną. Tam do przycięcia trochę. Plus. Takie drobiazgi. Przyjdę sobie kiedyś z sekatorem, szpadelkiem, powykopuję te ligustry. One wychodzą głównie ręką, więc nie ma problemu.
No i tyle. Powiem wam, co dalej tutaj na tej działce. No niewiele, szczerze mówiąc. Łąka sama się zasieje, <laughs> kwiaty same się zrobią. E, jedyne co to pilnować, żeby w odpowiednich terminach po prostu pokosić. Tutaj porobię parę rzeczy, ale to na to przyjdzie czas. Jakieś kantówki się znajdą same. Jak widzicie, paleta, nie? Paleta. Mówiłem ostatnio, że paleta wskoczy mi na auto. Dosłownie wskoczyła mi na auto. Znalazłem ją. Mówię, o, mój wzrok powędrował tam. Chciałem, mam. I teraz co chcemy, nie? Tak bardzo istotne. Ja wam tak tylko pokazuję tutaj, że mogę zrobić tutaj wszystko. To, co robię, to jest, mam wrażenie, troszkę inna liga. Mało kto takie rzeczy robi. W ogóle jako człowiek zauważyłem, że zacząłem grać troszkę w innej lidze. W lidze poza zasięgiem dla większości. I to dziwne uczucie, dziwne odczucie, bo, bo jestem tam sam. <laughs> Nie? I, no i gram sam i dobrze się bawię. To co to za liga? Hmm? Ale te mirabelki tutaj pięknie kwitną. I to takie ciekawe jest, tak się zastanawiam dzisiaj właśnie, robiąc to, mówię, wow. Nic nikogo nie potrzebuję, robię sobie, dobrze się bawię. Co to jest? Można by powiedzieć takie mistrzostwo siebie. Jak dobrze się bawić? Po prostu, po prostu dobrze się bawić. O, ale tam piękne ptaszysko leci. W oddali. Nawet nie wiem co to, ale spore. Działka nabrała już właściwie kształtów. Parę drobiazgów tu jest do zrobienia. Widzicie bukszpan, to fajnie będzie. Do koszyczka. Ja nie chodzę. Ja a, a religijny, a polityczny. Nie biorę udziału w głupotach. Głupoty mało mnie interesują. Nie powiem wam, co jest, jak się zaczyna grać w takiej innej lidze troszkę. Wiecie, bo ja robię rzeczy, których nikt inny nie robi. Tak po prostu. I zastanawiam się dlaczego, nie wiem, boi się, cokolwiek. Nie, nieważne, nieistotne to jest. I <laughs> I powiem wam, hmm, że nie mam ochoty i nie mam zamiaru nawet takiego nigdy dostosowywać się do jakichś chorych systemów. To jest absolutny nonsens. Lepiej stworzyć swój, który działa. A jest system, taki prawdziwy system, to system naturalny. Już o tym mówiłem, prawa natury, dzika natura. W każdym z nas jest taka dzika bestia. I nie chodzi o to, żeby ją ujarzmić, choć wielu próbuje. Próbuje ją zagłuszyć, przytłumić. Nie, ją trzeba wypuścić. Ją trzeba wypuścić, niech chodzi. Ona ma żyć, a nie być w klatce. Dziki zwierz, który żyje w nas, piękny, niesamowity, fantastyczny, pełny energii. Mm. Niech żyje, niech działa. Nie pasuje ci to, co proponuje ci świat, proponują ci inni, stwórz swój. A wierz mi, możesz. I już. Pięknie coś śpiewam. Nie wiem, nie wiem co. Nie muszę wiedzieć, żeby się tym cieszyć. Żeby się dobrze bawić. Nie muszę znać nazw. Nie muszę znać. Po prostu. Sam dźwięk jakby do mnie mówił. Słuchajcie, no pod kocyk już przygotowana, nie? Na piknik. No wiele nie trzeba. Jeszcze kwiaty same rosną. Ojej. No już. Petarda. Absolutny dynamit. Niech wypali. W moim życiu już wypalił. W twoim też może wypalić. W każdej chwili, jeśli tylko tego chcesz. Wystarczy, że chcesz. Chcesz mieć dużo energii? Miej!
Chcesz żyć pełnią życia, to żyj. Przestań się bać. Na tym świecie nie ma takiej rzeczy, która mogłaby cię przestraszyć. Mnie przestraszyć. Po co? Po co mi to? Ja nie muszę też nikomu nic udowadniać. Nic, absolutnie nic. Nic nie mam nikomu do udowodnienia. Nie muszę się wspinać na najwyższe góry świata, żeby coś sobie udowodnić. Wystarczy być. Być pełnią. Być w pełni. Być sobą. Być tu i teraz. I wtedy to doświadczenie jest najpiękniejsze, jakie może być. Bo i tak wszystko, czego doświadczam, jest we mnie. Mogę powiedzieć, to ja decyduję, jak piękne jest to doświadczenie, jak intensywne, jak bardzo niesamowite. Spokój. Przepełniał mnie spokój, jak widzę ten ogród. Jest tu fajna równowaga. Będzie tutaj dużo drzew. Już jest dużo drzew, niektóre są jeszcze małe. I, i to jest ekstra. Jest cień, jest słońce, jest równowaga po prostu pod każdym możliwym kątem. Dobra energia w tym ogrodzie. Ogród, w którym chce się być, tak zdecydowanie. Cześć, kociak. Jednak nie idę. Zbaczku, zbaczku. Nie tą drogą, to inną. To ja mam tak samo. Tędy się nie da, to inaczej się da. Zawsze się da. Zawsze jest rozwiązanie. Nawet jeżeli w danym momencie po prostu nie wiem, okej. To rozwiązanie za chwilę przyjdzie samo. Czasami powiem wam, warto nie tyle odpuścić, tylko poczekać. piętnaście dwadzieścia minut, usiąść, skupić się, pomedytować i odpowiedź sama przyjdzie. I rozwiązanie samo się pojawi. Czasem pojawi się na jeden dzień, drugi dzień. Wystarczy się przyciągnąć swoimi myślami, że Po prostu chcę to zrealizować. Chcę zrobić coś, cokolwiek by to nie było, nie ma to znaczenia, bo ja mówię, sky is the limit. No sky to jednak limit. To ja nie widzę żadnego limitu. <clears throat> Ci co myślą, że sky is the limit, to no to tylko do nieba nawet dojdą. To ja mogę dalej. <laughs> W nieskończoność. <laughs> I wystarczy to wrzucić do swojego umysłu i wasz umysł już nad tym pracuje. I już nie musisz nic robić. Wystarczy, że go posłuchasz. No i nie przebodźcujesz się za bardzo, bo jak sobie nawrzucasz, za przeproszeniem, jak ja sobie nawrzucam zbyt dużo rzeczy z telewizji, z komputera, z telefonu i ze wszystkiego wokół, no to to mój umysł się kręci wokół tego, a nie tego, co ja chcę. On kręci się wokół tego, co inni chcą, żeby się kręcił. Jak kręci się w zbyt wielu kierunkach, to w żadnym nie idzie. Nie rozwija się, słabo się rozwija, bo dobrze jest kroczyć w dobrym kierunku. Nie, nie mówię, że w jednym, można w różnym, no ale jak jest ich sto, no to trudno jest to ogarnąć. Łatwiej jest, jak jest ich pięć, dziesięć. Fajnych, dobrych. Wtedy jest ciekawe. I wtedy wszystko samo się realizuje. Wystarczy to wrzucić do głowy i słuchać odpowiedzi. Tyle. Nie trzeba nic robić, wysilać się, wytężać i tak dalej. Nie, umysł jest tak genialny, że sam poda ci odpowiedzi na wszystkie twoje pytania, które zadasz. Chyba że zadasz ich tak dużo, że to też okej, dostaniesz odpowiedzi na wszystkie, ale trzeba zadać dobre pytania. Wtedy są dobre odpowiedzi. Może mało ogrodowo dzisiaj. Z ogrodowych porad do zrębek nadaje się fajnie szufla do śniegu. No, ogrodowe porady. Wiecie, ja takie na takich ogródkach działkowych to preferuję takie zero waste. Bez wydawania pieniędzy, no bo przecież to w końcu tylko dzierżawa terenu, nie? Więc po co miałbym na niego wydawać nie wiadomo jakie pieniądze? Niech służy. Niech służy na lata, na pokolenia. Jest zrobiony tak, że może tak być. Już jest tak zrobiony. Dzięki, do usłyszenia w następnym odcinku Ogrodowych Transformacji.